Niedziela, czwartego luty dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jak widzicie, start z wykrywaczem, rutusik jest, łopatka jest. Startujemy wykopki, zaczynamy poszukiwania. Zobaczymy, czy coś się trafi, czy nie. Dzisiejszy dzień, piękna pogoda, nie tak jak wczoraj, że padało. Mam nadzieję, że dzisiaj uda się znaleźć jakieś lepsze fanty. Przyszli, przyjechaliśmy w miejsce, gdzie mogą się trafić zrzuty. Przechodził tu front niedaleko i tutaj często były zrzuty w trakcie drugiej wojny światowej. Zobaczymy, może coś się da, e, uda znaleźć. Będę starał się to nagrać. Jesteśmy dzisiaj w czterech, nie tak jak wczoraj w sześciu. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że coś się trafi. Zobaczcie, jakie złamane drzewo. Jaka musiała być wichura, że się złamało takie olbrzymie drzewo. No masakra. Dobra, ja poszukuję dalej. Odezwę się, włączę się, jak coś udało się mnie lub komu, któremuś z chłopaków znaleźć. Na razie. Tu wbiłem łopatę. Jest ładny sygnał. Zobaczymy, co tutaj jest. Krzysiek też ma ładny sygnał. Także mamy obaj. Krzysiek jest o tam za drzewami. Nie wiem, czy go widzicie. O tam. Dobra, dołek wykopany. Wezmę pinpointera, zobaczymy, czy już będzie można namierzyć sygnał. No i standardowo jakaś blaszka. Nic ciekawego, ale na pewno jest kolorowa. Także przejdziemy do Krzycha. Zobaczymy, co tam ma Krzychu. Krzychu, co tam u ciebie? Co masz? Idę do Krzycha, bo coś ma. Tylko najpierw zakopiemy do... Krzychu ma guzik. Także poczekaj sekundę, Krzychu, już idę do ciebie z nim. Idziemy do Krzycha. Jest guziczek.
Już się do niego zbliżamy. Odstawimy wykrywkę i łopatę.
Jakiś guziczek na pewno po kształcie widzę.
Już, już jesteśmy u Krzysia. Poczekaj, poczekaj Krzysiu, zobacz co, co jest u mnie. To.
Dasz kawałek, dasz kawałek.
Zobacz. No i teraz obczyszczaj. Poczekaj, masz. A masz pędzelek.
Mam nie swój, co prawda, ale jest.
Bo ci mogę dać ten metalowy, żebyś sobie delikatnie też obczyścił nim, jak potrzebujesz.
O, mokra trawka tutaj. Zlepiony jest.
Jakbyś potrzebował.
Ładna ziemia, ładna ziemia.
No na razie.
No może tak na razie.
Mhm.
Zobaczmy, co tu się dzieje. Ej, jaki ładny.
Ładny guziczek. Z tej strony wyszedł bardzo ładnie.
Tutaj trochę
Pokaż go tak.
coś tam jest sygnowany.
Weź, weź teraz tym, może tym moim delikatnie. Tą stroną. Odwrotną, odwrotnie. Trzymaj go mocniej.
Gładki.
Gładki będzie, nie będzie nic widać na nim. Czekaj, przybliżymy.
Gładki, ale by jakaś sygnaturka jest.
Gładki, gładki, ale sygnatura jest jakaś z tyłu. Dobra, to go zostawimy.
Do czyszczonka zobaczymy, co jest dalej.
Będziemy później sprawdzać. Chyba że, chyba że chcesz, żebym go włożył do tego, do konserwu.
Obwolutkę jaką ma ładną tutaj. Włóż go, nie się mocno.
Także dobra, ja w tym momencie się wyłączam, szukamy dalej, a guziczek pakujemy, żeby się odmiękał.
Coś płytko jest, ale na kolor. Płyciutko. O, o, o. Takie płytko, że, że praktycznie pod wierzch. Cóż to takiego? Będzie? Ty! Monetka! Dwa złote z P R L-u. Ja już mówię, zobaczyłem tego orła i mówię, o kurczę, mówię, fening, mówię, no tak gdzieś się przebiło przez ten. Ale jaki charakterystyczny orzełek. P R L-owski.
Dwa złote z P R L-u, jak widzieliście.
Tak.
Na samym wierzchu.
No, siedem siedem rocznik, kurde.
Pozdrowienia dla siedemdziesiątego siódmego.
Dokładnie.
Patrzcie, tu miał Krzychu jeden sygnał, tą monetkę. Zrobił kawałeczek dalej. Ma drugi sygnał, to już bardziej żelazny.
Ale to już żelazny bardziej.
Ale sprawdźmy, sprawdźmy Krzychu na...
Ale też bardzo głęboki, powiem ci, bardzo głęboki. No nawet zanikający.
Nie jest taki zanikający.
No dobra, żelazny, ale przeskakuje też kolor. Może jest...
Weź zobacz, bo może być kółko na przykład kolorowe i wiesz, ułożeniu.
Może być właśnie w innym, w innym położeniu.
Albo w innym kształcie.
I dlatego, i dlatego tak też, ojejciu, dzwoni.
Często właśnie pierścionki, łańcuszki na początku nie dzwonią na swój kolor, tylko dzwonią na coś innego z powodu kształtu.
A się gdzieś tam później zaraz coś powinno może utrwalić.
Aż tak głęboko?
Kamieni dużo.
Ale nie, aż tak głęboko ci biło?
Tak, tak, na pełną skalę. I przeskakuje bardzo. Może być też, że gleba będzie gdzieś przebłyskuje gdzieś jeszcze w dole.
Mhm. Łopatę, czy chcesz nóż łopatkę?
Nie, nie, gdzieś tam podważymy to.
No widać, że żelazo, bo już widać ten.
Po ziemi, tak.
Tak, już, już widać rdzę.
Ale gdzieś się wysy wysypało się gdzieś coś, bo już bardziej
Nie, tak jakby nie. Tak jakby cały czas było w ziemi.
w luźniejszym piasku po prostu gdzieś. Nie?
Bardziej z boku.
Już widzę nawet, już mam.
Tak?
Tak, kawałek,
Tutaj!
kawałek nakrętki chyba, nakrętki, śrubki.
Jakieś śrubki czegoś. Dobra, ale mamy kolejny fancik.
Tak.
Był jeden koło drugiego, więc nagraliśmy go. Idę do Krzyśka. Krzysiek ma bardzo ładny sygnał. Tam jest. Zaraz wyjdę na drogę do niego. Aż wyłączyłem wykrywacz na chwilę. A ja znalazłem coś, co zaraz Krzyśkowi dam do oceny. A widzicie, Krzychu już kopie. Kop już, Krzychu, bo już się nagrywam.
pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt jeden. Bardzo mało skaczący, troszeczkę głębszy. <clears throat> Na podstawie.
Już.
Czyli około jakieś piętnaście centymetrów gdzieś. Ale ładnie kolorowo dzwoni, także jeżeli to nie będzie łuska, to może monetka, bo tak łuski wyskakiwały. Podobnej akcji.
Ja swojego sygnału, jak zacząłeś krzyczeć, nie kopałem. A tu jestem ciekawy, jak ty to ocenisz. Co to?
Aj, kolorek, ale zawiniątko.
Aha. A powiedz mi, co to jest?
Panie kolego, to jest yy,
No właśnie.
ostroga z buta, cywilna, podejrzewam.
No właśnie.
Wstępnie mogę tylko tyle powiedzieć. Kawałeczki już są tak wyłamane, nawet widać, że jak,
Tak, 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 ja widzę, że są łamane.
jak, się, wy, jak się wyłamuje po prostu już taki utleniony stary żelaz, to już po prostu później robi się też dodatkowo ten kolorek, tak?
Bąble.
Plomba i bo, taka bomba. Tutaj po prostu już korozja bierze, ale, ale podkóweczka po prostu cywilna jakaś.
Także jak widzicie, mnie się udało takie coś znaleźć.
Może jakiegoś wujka Adolfa na pewno. <laughs>
Nie wiem, co to jest tutaj za... Bo to właśnie nie.
No to jest...
Zobacz, to jest... Zobacz, to jest z kulkami. To jest kulka z czymś.
Ale to... Nie, nie, to jest tak po prostu obrośnięte. Zobacz, jak to odpadnie.
Nie, patrz. Od razu ci mówię, że nie, Krzychu.
To od razu to weź to tym kurwa grubym tym.
Zobacz. Zobacz, że nie. Zobacz, że nie. To jest z żerami.
Mi się wydaje, mi się wydaje, że ten żer to jest ten właśnie taki, taki nalot gruby się zrobił.
A mnie to wygląda, jakby to było, wiesz, kawałeczek.
Słuchajcie, że dobrze zaczyna się tu
Dobra, na razie chowam tą y, podkówkę. O, Krzychu odszedł kawałeczek ode mnie. Już ma kolejny sygnał. Ja wyłączyłem swój wykrywacz, także sobie go muszę włączyć od nowa i dostroić. Krzychu zostawił ten sygnał, mówi, że nie. Także idziemy dalej. Jesteśmy tu z Krzyśkiem. Krzysiek ma sygnał, coś wyjął. Krzychu, co wyjąłeś? Co jest?
zaczynają te blaszki.
A, tą co ja wyjąłem. A Krzychu wyjął blaszkę taką jak ja wcześniej. A zaraz
Kawałek dalej, bo ktoś kurde, to sobie na wierzchu chyba.
tu mamy, nie trafiłem z wykopem.
Dwójka, a już myślałem, że niemiecki, bo taki orzeł był zapiaskowany. I mówię, jak, jak fenol, kurde. A tu dwa złote z P R L. Ale guziczek ładny jest.
No i zobaczcie. Mam niestety, ale kolejną szczepionkę. Tego tałatajstwa to jest masakra.
Ale to jest Mario, to jest, to się tak nie będzie pokrywać w stu procentach.
Dobra.
Chyba sześć.
Wyłączam niestety kolejny słaby fan. Kamerkę, bo Krzychu ma tutaj sygnał. Będziemy tutaj. Będziemy.
Dawaj go tutaj. O!
Są sygnały, chodź, niech se sprawdzi.
Niech się zaszczepi i niech se kopnie, kurde, zobaczy.
Dobra, mamy tutaj.
Puścimy nowego człowieka na ten dołek, bo taki jest w miarę czysty. pięć dwa, pięć jeden.
Weź na chwileczkę, ja zobaczę, jaki jest sygnał u mnie.
pięćdziesiąt trzy w sumie, taki bardziej słaby.
U ciebie.
Podejrzewam, że może być coś pod kolorek.
Mnie miałem skaczący między czterdzieści,
Stanie to inaczej, inaczej, bo masz cewkę już widzę pod kątem trochę, wiesz. Zrównaj ją do ziemi, o tak. Widzisz, już trochę inaczej jest.
pięćdziesiąt trzy, no nawet od czterdziestu do sześćdziesięciu mi skacze, jest skaczący sygnał.
No u mnie też. No ale w środku w kolorze się mieści.
Tak, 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 w kolorze oczywiście.
Zobaczymy. Dobra, prosto na mnie.
I szukaj.
I szukaj, prosto na mnie.
I od razu, żebyś wiedział, że jesteś na filmie.
Tak, jesteś na filmie, jak znajdziesz złoto, to się nie ekscytuj za bardzo, bo komuś będzie później szorstkie robił.
Nie przeklinaj.
Z tymi, z kurami i nie wsadzi nas między kury. <laughs> A, nagrywa, zapomniałem.
Ciebie to...
No, śmiało, śmiało.
Ciebie to na pewno tam wsadzę.
No, już minąłeś.
Nie.
Minął. Minąłeś. Musisz takie pyknięcia, to się musisz zawsze cofać. Gdzieś.
Tak, jak gdzieś i, i zweryfikować, czy to będzie lepszy sygnał.
O, widzisz? Cewka bardziej równolegle do ziemi i bliżej. Ciachasz nią po ziemi. Nic jej nie zrobisz tutaj w liściach.
Można powiedzieć, wycierasz tą cewę o ten. Masz, widzisz, masz trochę
O. I tu gdzie więcej sygnałów, to
taki... U mnie skacze od pięćdziesiąt trzy do pięćdziesiąt siedem, co nie? Także jak się unormowałem go, musisz go unormować ten sygnał.
pokaż u mnie.
Powiem tak, kolorowy w środku na pewno, co nie? Tylko musi go sobie, wiesz, spunktować musi go.
No weź pinpointerkę sobie. No i ko.
Moment. Niech sobie znajdzie, kurde, ten punkt. Wiesz, że pinpointer masz zawsze pod, sam, pod, pod, na krzyż, pod śrubą.
Na krzyż.
I największy sygnał wtedy na, na wszystkie klocki bierzesz.
O, o.
No to kopiesz.
Czekaj, czy to tu?
Tu.
Próbuj, panie.
No to mniej więcej.
Oddałem ci, kurde, teraz dołek, także jest twój.
No.
Oddałem ci teraz dołek. <clears throat> Żebyś czegoś innego nie powiedział, że oddałeś.
Oddałem mu dołek na razie tylko. Jeszcze się nauczy kopać, kurde, panie Mario.
No ja muszę większą łopatę mieć, bo...
Bo na razie, na razie kopię z krzyża, kurde, widzę. Także jeszcze kilka takich dołków i mu się odechce. <laughs> Już lepiej, lepiej, lepiej się bierze na kolanku, jak to się mówi, kopie krótką łopatą.
A ja dużą, łopa... dużą łopatę muszę mieć, bo to...
O, i widzisz, od razu się czystszy pojawił. Jak tylko ziemia się przemieli, to...
Ciach, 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 o, masz, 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 masz.
Masz, masz pointera?
Może tutaj.
Czekaj, nie namierza, ale niech się uczy, kurde. Dobrze, jak się obkopie, obryje się za guzikiem, kurde, wiesz, krater zrobi, to akurat.
Proszę, testuj.
No i zobacz.
Nie będzie wiedział, że punkcik tylko.
Ale...
Spokój. Nie? Nie ty.
Czekaj, to, to normalnie nie naciskasz tu nic.
No nic, to samo ci poda sygnał. Weź sobie przystaw do łopaty.
Rycz, rycz, tak jak kreta.
Żnij tym po ziemi.
Weź sobie dostaw do łopaty, żebyś wiedział, jak on się zachowuje.
Rafał. Rafał, ale se zlokalizuj jeszcze dużym. Gdzie mniej więcej, bo tak to...
Mnie się wydaje, że on to wykopał. O!
Musi złapać z nim kilka sygnałów i niech opowie ci sprawę, której.
O. O, nawet dosyć głęboko to to było. Dobra, wygrzeb łopatą i jeszcze raz sprawdź.
No mówię, zawsze taki, wiesz, na, na pół skali, co nie? Ze ściany. Łapał tak gdzieś do dwudziestu centymetrów.
Nie, no to Rafał to jest, wiesz, pojętny, to on w momencie to tylko że obryć się obryje, no.
Dobrze, dlatego, ale mówię, wiesz, musi się obryć na początku, żebym wiedział, żeby się nie, bo mówię, jak przyjdzie lato, trzydzieści stopni, że się obryje, to jak się obryje?
W rękę weź.
Żarówka.
No na kolorek. No, mówię, że wiesz, ta, ta sama, ta sama skala, wiesz,
Kolorek. Ale sprawdź sobie jeszcze, sprawdź sobie jeszcze, czy nie ma drugiego sygnału. Yy,
ta,
No, bo może to był, wiesz, dwa.
bo mogły być dwa i dlatego był skaczący.
Dlatego skaczący, nie?
ta sama skala, kurde, wyskakiwało, wiesz, na tym, na monetce, dlatego, wiesz, warto kopać.
Widzisz? Tylko weź od, łopatę sobie odstaw, bo
Ale łopata, łopata, łopatę, łopatę, łopatę z daleka od tego, bo to łapie z metra łopatę, albo nawet. Nie ma.
nie ma.
Dobra, ja to idę na tą górkę zobaczę.
Także pierwszy i był kolorowy sygnał, ale no niestety
dwanaście woltów.
od żaróweczki. Dobrze. Nagrywamy Krzycha. Krzychu ma kolejny kolorek. Ja odstawię swój zestaw, żeby mu nie wzbudzać.
Kolorek, kolorek, ale jaki kolorek?
Żeby nie było, że mi z buta, tak jak na pewnym obiekcie robiliśmy badania archeologiczne i gościu stanął nade mną z wykrywaczem.
Jest sygnał.
Ja tu macham, a on sobie z tym rutusem, a to on macha koło mnie.
No to widzisz, że ja go odstawiłem.
Ja mówię, może się odsuniesz z łaski swojej, mówię, bo mnie to wiesz. Serio? Widzisz coś?
Pod tym liściem jest.
I dlatego tak ładnie dzwoni, zobacz.
Pokaż kulkę.
Tak.
Pokaż kuleczkę. Gdzie taka kuleczka? Ołowiana.
No.
No niestety, czasami się znajduje i takie fanty. Krzychu ma tam sygnał, także powoli się zbliżamy do niego. Może być kapsel, ale jest kolor. Więc z daleka obserwujemy, co Krzychu znajdzie. O, mamy tą. Mamy z daleka pojemnik na żywicę. Także jest kolejny pojemnik. Wczoraj znalazłem cztery. Dzisiaj Krzychu znalazł kolejnego. Krzychu, weź go, weź go. Mnie go rzucisz. Tak, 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 rzucisz go mnie, ja go wezmę. Dobra, mamy. Zaraz wam go pokażę, położę wykrywacz. Zobaczcie, mamy piękny pojemniczek i jest żywica w środku najprawdopodobniej. Nie, to ziemia. Krzychu nas tu oszukał, bo to ziemia. Chociaż może i być pod spodem żywica. Jest trochę ziemi, ale dobra, będziemy się zastanawiać w domu. Jest żywica, zobaczcie. Wypadła żywica, tak. Wypadła żywica, dlatego ją weźmiemy. Widzicie, ale na wierzchu jest ziemia, a pod spodem jest żywica. Zaraz wezmę nożem łopatkę i tą ziemię całą wydubę, a żywicę zostawię. To się w domu ją weźmie, będzie służyła do podpalania w kominku. No widzicie, jaka piękna żółciutka żywica? Dobra, idziemy dalej, szukamy. Tu ma sygnał. Ja chodzę po samych żelazach. Ten kolejny sygnał kolorowy ma. No, ale w, trafiają się kolary, kolorki.
Tak, cztery dwa cztery trzy, trochę głębszy, troszeczkę dosłownie, niedużo.
Już odkładamy sprzęta i zobaczymy, co Krzych
Nie, nie taki głęboki, bo na samym wierzchu, ale tak.
pinpointer pokazał.
Mówię, to jest sygnał szczepionkowy, ja to tak nazywam. Ale zawsze pod tym kolorkiem coś się może schować jeszcze.
I jak zwykle szczepioneczka i jesz-, jeszcze nie tknięta, nie otwarta.
<laughs> Niech sobie zostaje. Także nie dotykam, nie ruszamy.
Mam tu sygnalik sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy. Zaraz zobaczymy, bo już sobie go kopnąłem delikatnie.
O. Odłożymy sprzęta. Weźmiemy pinpointera. Mamy sygnalik. I kolejna blaszka standardowo. Ech. Kolorek jest, no ale niestety nie to, co byśmy chcieli. Zwykła, taka kolorowa blaszeczka. No i niestety idziemy dalej, szukamy. Żebyście zobaczyli, jaki jest tutaj czysty las, zero śmieci, prawie brak sygnałów. Zobaczycie, będę szedł cały czas, aż wyjdę na drogę, żeby chociaż jakiś sygnał złapać. Zobaczcie, można machać i nie ma nic. Bardzo rzadkie sygnały. Zrobiliśmy już nie wiem ile. Myślę, że dwa trzy kilometry może. Cewka cały czas pracuje, ale sygnałów brak. Zobaczymy. Idziemy dalej. Może gdzieś coś się trafi. Ty kurwa, co tu Mariusz znalazł? Żółwia skamieniałego. Zobaczcie.
Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę. W lesie znaleźliśmy żółwia.
Zarąbisty.
Tu był ten żółw, że to cały czas jest. A tam Mariusz ma sygnał.
Zobaczcie, ty, to był żółw. To był żółw.
To był żółw. Jedziemy do Mariusza. Nie ważyłem go, ty go zważ.
Mam go w garści.
Dobra. Wbijam, żeby ci nie zakłócać. Może jest gipsowy. Idziemy. I co my tu mamy?
Sreberko.
Te, folijkę.
Folika.
<laughs> Co znalazłem? Pierwsze takie coś mi wpadło w ręce, ale zobaczcie dalej. Fiolka z lekami. Następna mała fioleczka. Tu widzę kieliszek. Kieliszek, kieliszek to zabiorę. Tu kolejny miareczka. A to mi dawało sygnał. Także zabieramy to, nie zostawiamy. Fajny kieliszeczek. Będzie pamiątką. A to resztę zostawiamy. O, kolejna buteleczka, ale to nie to ci dawało sygnał na pewno.
To oko.
Tak. Nie chcę, wiesz, szkieł zostawiać w lesie. Bo jak się wykopie, to wiesz, możesz później światło może paść i rozpierdzielić.
trzydzieści pięć.
O, kieliszeczek weźmiemy tu.
Nie.
O, tylko nie wiem, czy ci, nie wiem, czy nie daje mój ten wykrywacz, dlatego jak ci go odstawię, dziś
Tak.
może, możesz mieć sygnał, ja cię odsunę, albo łopaty ci dają, wiesz? Gdzie oni poszli? Bo żeśmy stanęli, czy poszli młodnikiem, czy minęli młodnik? No dobra. No nieważne, znajdziemy ich. Trafi się, się trafi. Już ci się odsuwam. Tam jest jeszcze głębiej sygnał. Mogą być kolejne te blaszki po lekach. No ale weź kopnij delikatnie, zobacz. Może być śmietnisko, wiesz? Delikatnie uważaj, bo tam mogą być szkła. Widzisz, już masz szkło. Bo już słyszałem, jak ci puściła. Widzisz, kolejną masz fioleczkę. A zobacz, może być jeszcze jeden kieliszek. Na przykład. I widzę, że wiesz co ci biło? O ta folika, o ta folika tutaj.
Tak, tak.
Dobra, nie ma co śmietniska ruszać. Mnie to interesował ten kamień tu. Bo ja czasami pod takimi kamieniami miałem sygnały. Ale nie ma. Ale kieliszeczek jest. Żelos. Żelazo.
Nie, dobra, na tej drodze to nie ma co. O! Z czego? Krowy? Z rogami. Czekaj, poczekaj, zaraz ją nagramy. Zobaczcie sobie, kolejne znalezisko na oko. Taka krowia czacha. Już pysk ma utrącony, ale jest. Kolejny dołek wykopany. Sygnał około czterdziestu pięćdziesięciu, ale jest gdzieś głębiej. No muszę go kopnąć głębiej. Myślałem, że już wyszedł, ale nie. Tu jest. Zobaczymy, czy teraz wyjdzie. Powinien już wyjść. I kolejna szczepionka. Niestety kolejna szczepionka. No, jak nie fart, to nie fart. Piłeczka poszukiwań. Sygnał żelazny. Idę już do samochodu. Tu za kawałek. O, tam są samochody. Bo źle spojrzałem. Już się widzę. Kieruję się już na samochody. sto metrów. Niestety dzisiaj bez rewelacji. Z ciekawych fantów tylko ten guzik, co znalazł Krzychu. Mnie się udało znaleźć na oko te buteleczki z leków. To dałem Krzychowi. Natomiast sobie zostawiłem tylko ten kieliszeczek z miareczką do piętnastu mililitrów e, Taka będzie pamiątka z dzisiejszego wypadu. Poza tym jakieś blaszki, pierdoły, nic ciekawego. Ale najważniejsze, że spacerek zrobiony, człowiek pochodził, troszkę kalorii zrzucił. Dzień udany, pooddychane świeżym powietrzem. Nie ma co narzekać, fanty następnym razem może się znajdzie, a może nie. Fanty nie są najważniejsze. Także życzę miłego popołudnia, bo obejrzycie pewnie ten film w środę albo we wtorek o dziewiątej rano. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie.